Nadchodząca aktualizacja, nowe darmowe rzeczy Juice WRLD'a, końcowy event Fortnite Remix oraz o wiele więcej w tym filmie. Siemaneczko, z tej strony Sigu i witam was, widzowie, w kolejnym odcinku na tym kanale, gdzie oczywiście jak zawsze omówimy sobie najciekawsze nowości ze świata Fortnite'a. A dzisiaj mamy takie informacje jak na przykład nowe darmowe rzeczy od Juice WRLD'a. Także naprawdę polecam wam oglądać ten film do końca, ponieważ dużo możecie się dowiedzieć. Ale oczywiście zanim zaczniemy, to jeśli uważacie, że ten kotek jest słodziutki, to zostawcie łapkę w górę i zobaczymy, ile osób tak sądzi. Nie zapomnijcie również zasubskrybować tego kanału oraz pisać kodu Sigusiek w sklepie Fortnite, będzie mi naprawdę strasznie miło. No i widzowie, myślę, że już nie będziemy więcej przedłużać i przechodzimy wprost do Fortnite'owych newsów. No i zaczniemy sobie od tematu nadchodzącego update'u trzydzieści dwa kropka jedenaście oraz tygodnia czwartego. Więc pierwsze, o czym chcę wam powiedzieć, to prawdopodobnie update właśnie trzydzieści dwa kropka jedenaście wprowadzi nam do gry jeden lub dwa samochody właśnie z ogłoszonych współprac i możliwe, że będzie to darmowy Battle Busik. Jeżeli nie słyszeliście jakimś cudem o darmowym Battle Busie, czyli samochodzie do Fortnite'a, no to słuchajcie, jak wejdziecie sobie na Epica oraz wyszukacie właśnie Battle Busa Rocket League, no to będziecie mogli odebrać sobie darmowego skina właśnie do suwa w Fortnite'cie. No i istnieje możliwość, że właśnie ten darmowy skin Battle Busika, takiego mini Battle Busika, zostanie wprowadzony przy okazji następnej aktualizacji. Również ta aktualizacja prawdopodobnie wprowadzi nam nowy darmowy pakiet razem ze skinem, którego będziemy mogli sobie w jakiś sposób zdobyć. Chodzi tutaj o pakiet rozetowej tygrysicy, o którym już wam mówiłem, wygląda on właśnie w taki sposób. No i jak dowiadujemy się od leakerów, prawdopodobnie zostanie on wprowadzony przy następnej aktualizacji. Więc istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że właśnie ten darmowy pakiecik już niedługo będziemy mogli sobie odebrać. Następną zmianą, którą nam przyniesie tydzień czwarty, jest powrót miejscówki Koci Kącik. Zostaną przywrócone takie rzeczy jak na przykład mityczne bronie należące do naszego kitka, takie jak strzelba albo właśnie ten granat na impulsy. Oprócz tego w tygodniu czwartym na mapie pojawi się nowa miejscówka należąca do Juice WRLD'a. Ma być ona przedstawiona w klimacie jednego z najpopularniejszych albumów, czyli na polskie Legendy Nigdy Nie Umierają. Będziemy mogli tam zaobserwować na przykład zachód słońca, czy różowe kolory oraz naprawdę dużo kwiatów z motylami. Na miejscu, w którym ma się pojawić ta miejscówka, jest aktualnie N P C Sky, która właśnie nam zapowiada, że ta miejscówka będzie miała naprawdę piękny zachód słońca. Ale skoro, widzowie, już jesteśmy przy evencie Juice WRLD'a, to sobie troszeczkę na jego temat porozmawiamy, ponieważ dostaliśmy naprawdę ciekawe informacje na temat na przykład nowych darmowych rzeczy związanych z Juice WRLDem, ale o tym dopiero za chwileczkę. Słuchajcie, na początku zacznijmy sobie od skinów Juice WRLD'a, które pojawią się w Fortnite'cie. No i pierwszym skinem, o którym już każdy słyszał, to jest darmowy skin Juice WRLD'a za wzięcie udziału w jego koncercie. Czyli będziemy musieli wejść do gry między trzydziestego listopada a pierwszego grudnia i właśnie za to, że po prostu wejdziemy do gry, dostaniemy jego darmowego skina, jakim jest Slayer Juice WRLD. No i ten skin wygląda właśnie w taki sposób, w sensie możecie sobie zobaczyć, jak on mniej więcej będzie wyglądał. Będzie on właśnie w takiej wersji jakby anime.
No i ten skinek właśnie będzie za darmo do zdobycia. Oczywiście Juice WRLD będzie również posiadał swojego drugiego skina. No i ten skin Juice WRLDa, który będzie w sklepie za, słuchajcie, tysiąc pięćset fałdolców, to będzie właśnie skin z naszego traileru rozdziału drugiego remix. Tak więc pojawią się dwa skiny Juice WRLDa, jeden będzie za darmo, drugi będzie w sklepie, ale słuchajcie, nie są to jedyne rzeczy właśnie związane z Juice WRLDem. Ponieważ dostaliśmy również wyciek na temat tego, że w sklepie pojawią się dwa nowe pakiety związane z Juice WRLDem. I są to pakiety niezwiązane z darmowym Juice WRLDem, także będziemy mieli właśnie dwa pakiety jakieś związane z Juice WRLDem. Jeden będzie posiadał skina, a drugi właśnie nie wiadomo co. Możliwe, że będzie on posiadał jakieś emotki albo muzyki, nie mam pojęcia, ale właśnie takie dwa pakiety zostały zlikowane z plików gry. Ale teraz przejdziemy do rzeczy, która na pewno was zainteresuje, a jest to darmowa rzecz związana z Juice WRLDem i nie mowa tutaj o właśnie tym darmowym skinie. Dokładnie chodzi o spadanie Juice WRLDa, ponieważ w plikach gry znaleziono właśnie oto takie spadanie. Niestety nie wiemy, jak ono wygląda, ale wiemy, że podczas spadania będzie leciała piosenka Juice WRLDa, co jest naprawdę czymś mega fajnym i jak tylko to się pojawi w Fortnite, to na pewno to odbiorę. I właśnie leakerzy podają, że to spadanie prawdopodobnie będzie do zdobycia za darmo i nie wiadomo, czy ono będzie za darmo w sklepie, czy będzie za darmo właśnie za wzięcie udziału w tym koncercie, czy może pojawi się ono w ramach jakichś wyzwań. Nie wiadomo, widzowie, ale właśnie na jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć procent to spadanie z muzyką Juice WRLDa będzie właśnie do zdobycia za darmo. Także mamy już zlikowane dwie darmowe rzeczy związane z Juice WRLDem. Myślę, że to jest mega spoko sprawa, a my przechodzimy po prostu do następnych rzeczy. W następnym update'cie ma również zostać wprowadzona nowa emotka Eminema właśnie z Juice WRLDem i jest to emotka do piosenki Godzilla. I ja już wam ją pokazywałem na shortsach i mówię wam, widzowie, że to jest naprawdę jakaś mega epicka emotka. Niestety nie mogę wam jej puścić, no bo ma ona prawa autorskie, no ale jeśli chcecie ją zobaczyć, to właśnie możecie sobie wejść na mojego shortsa. Również tak jak wam już kiedyś mówiłem, do Fortnite'a nadchodzi nowa kolaboracja z Marvel Rivals. I jest to kolaboracja, która ma miejsce w Fortnite'cie, więc możemy się spodziewać właśnie jakichś nowych skinów związanych z Marvel Rivals. No i w następnej aktualizacji dostaniemy więcej informacji na jej temat, ale tak jak wam mówiłem, prawdopodobnie gdy dostaniemy tą współpracę Marvela, no to możliwe, że dostaniemy jakiś turniej Marvel Rivals, w którym będziemy mogli zdobyć za zajęcie jakiegoś dobrego miejsca, na przykład jakiegoś skina z właśnie Marvel Rivals. Niestety, widzowie, nie jest to potwierdzone, są to jedynie moje domysły, no ale właśnie taka współpraca już niedługo trafi do Fortnite'a. Także naprawdę mega fajnie, że te współprace się pojawiają, chociaż myślę, że współprac od Marvela jest już aż za dużo w tym Fortnite'cie, no ale właśnie jeśli będzie jakiś fajny turniej o jakiegoś darmowego skina, to naprawdę na plus. A my teraz, widzowie, przejdziemy sobie do tematu Travisa Scotta, ponieważ na ostatnim streamie bardzo dużo osób się pytało na temat jakichś nowości związanych z Travisem oraz potencjalnie kiedy on mógłby się pojawić w sklepie. No i właśnie, widzowie, przychodzę do was z odpowiedzią na te wszystkie pytania, właśnie kiedy możemy się spodziewać Travisa, czy on wróci i jakie mamy nowe informacje na jego temat. Także z informacji, które już mieliśmy, no to właśnie jak wam mówiłem, jego pakiet jest ciągle aktualizowany do sklepu z przedmiotami.
No i właśnie to może nam oznaczać, że w tym sklepie za jakiś czas się i tak pojawi. Niedawno również Travis Scott pojawił się ponownie w Fortnite po kilkuletniej przerwie, no ale pod postacią piosenki razem z Ice Spice. I taką piosenkę możemy sobie kupić po prostu za pięćset fałdolców, albo również możemy ją usłyszeć lecąc na wyspę Ice. Także są to kolejne wskazówki na to, że Travis faktycznie może powrócić. Oprócz tego dostaliśmy na przykład informację od jednego z pracowników Epica, że Travis Scott jest mile widziany w Fortnite, czyli nie ma on żadnego bana po prostu i może się w każdej chwili pojawić. No i teraz bardzo popularne pytanie, czyli kiedy Travis Scott może się pojawić w Fortnite? No i jeżeli Travis Scott faktycznie pojawi się w tym Fortnite, to prawdopodobnie będzie to miało miejsce trzydziestego listopada. I już wam widzowie tłumaczę, dlaczego akurat trzydziestego listopada, ponieważ wtedy mamy końcowy event rozdziału drugiego remix. Jak wiemy, właśnie na końcowym evencie usłyszymy na przykład koncert Juice WRLD'a oraz innych raperów w wersji takich gigantów. No i z racji, że Juice WRLD ma mieć ten koncert, to prawdopodobne, że również na tym koncercie pojawi się piosenka, którą posiada z Travisem Scottem. Jest to mega popularna piosenka, bardzo dużo ma odsłon i myślę, że naprawdę ma ona szansę pojawić się w Fortnite podczas tego eventu. I bym szczerze widzowie się nie zdziwił, jeśli podczas tego eventu na przykład Juice WRLD by nawijał i nagle przyszedłby do niego wielki Travis Scott oraz zaczął nawijać swoją zwrotkę i wtedy na przykład pojawiłby się w sklepie. Myślę, że to by było naprawdę mega zaskoczenie dla każdego. I jeśli ma się pojawić Travis Scott w Fortnite, to myślę, że właśnie podczas tego eventu. Więc myślę, że na wszystko, co chcieliście wiedzieć, odpowiedziałem wam w tym filmie. Dowiedzieliście się o paru darmowych nagrodach, jakichś zmianach właśnie z nowej aktualizacji. I myślę widzowie, że to już by było na tyle z tego materiału. Przypominam wam o zostawieniu subika oraz łapki w górę, jeśli film wam się spodobał. Nie zapomnijcie o wpisaniu kodu SIGUSIEK w sklepie, będzie mi naprawdę strasznie miło. Do zobaczenia w następnych filmach i cześć!